Siemanko, na początku tego materiału zapraszam was na, słuchajcie, giveawayki, które razem z CaseHugiem dla was organizujemy. Wystarczy, że klikniecie sobie tutaj plusik i w tym, słuchajcie, miejscu, gdzie macie twój kod, wpisujecie sobie kodzik Werorginall przez dwie literki L, dziesięć procent od depozytu, dwa, dwie darmowe skrzynki dla nowych użytkowników. No i przede wszystkim szansa na zgarnięcie sobie skinów. E, tutaj macie skinki, które do zgarnięcia są teraz, a ja dla was jeszcze dodatkowo wrzucam Man of War'a. Proszę bardzo. Cztery dyszki, minimum doładowania, żeby sobie móc wygrać. No i macie coś takiego ode mnie. Oczywiście standardowo też jest skinek do wygrania odcinkowy, łapka w górę, subek, komentarz, jeżeli chcecie sobie zgarnąć skinka odcinkowego. E, no i co mamy oczywiście na stronce? Przede wszystkim diamenty. Mamy też evencik i te diamenty są potrzebne, żeby korzystać z eventu. Te diamenty wam się oczywiście, jak widzicie, nabijają, otwierając skrzynki, battlując. Macie tutaj różne e, tryby, to co wam zawsze pokazuję. Najważniejszy trybek to jest Marketplace, bo możecie sobie tutaj saldo doładować, możecie sobie, słuchajcie, skrzynki otworzyć, więc naprawdę jest fajnie. Za oczywiście levele, które macie też wbijane za otwieranie skrzynek, możecie sobie otwierać co dwadzieścia cztery godziny skrzyneczkę, którą tylko będziecie chcieli. Ja już otworzyłem sobie skrzynkę Master, więc mamy skrzynkę Diamondzik z tych lepszych do otworzenia, więc takiego Diamondzika sobie otworzymy. No i taką Neonoirkę co dwadzieścia cztery godziny sobie zgarniać, myślę, że naprawdę w porządeczku. No i mordeczki, lecimy dzisiaj sobie z evencikiem, więc otwieramy sobie naprawdę mocarną skrzynkę, jest skrzyneczka Toxic Lorek i robimy sobie taki myczek, że dwa razy po pięć otworzeń taką skrzynkę sobie robimy. No i zobaczymy, czy będzie coś ładnego, czy będzie samo główienko. Let's go, Toxic Lorek sobie wjeżdża, no i mamy, mamy całkiem fajne trafy. Dwie kostki wyleciały, Prince Streamek wyleciał, więc cał-, całkiem przyjemnie. Całkiem przyjemnie, więc jeżeli takie będą otworzenia, będzie naprawdę pięknie. Jeszcze raz, ajajaj, tu troszkę gorzej. No to do trzech razy sztukę sobie zagrajmy, do trzech razy sztukę sobie zagrajmy i tego Toxic Lorka spróbujemy przetestować jeszcze raz. No i ten ostatni był najgorszy, no ale diament nam się nabiły, levelek nam się wbija, więc przechodzimy sobie do case battleków. Oczywiście na case battlekach trzy tryby klasyczne, underdog, szereg. No i zobaczymy, jak te nowe skrzyneczki eventowe się nam sprawdzają. Te sobie weźmiemy troszkę więcej i takiego mocnego battla sobie zagramy. Trzech graczy na klasycznym trybku, bez żadnego wydziwiania. Na klasycznym trybku sobie polecimy. No i zobaczymy, czy klasyczny trybek nam przyniesie farta i uda nam się zgarnąć coś ciekawego. Oczywiście te pierwsze trzy skrzynki chcę po prostu sobie sprawdzić, czy coś fajnego można też z takich tańszych skrzynek sobie dropnąć. E, no więc, więc lecimy. No proszę bardzo, zobaczcie. No i taką A W P sobie zgarnąć za sześć dyszek. Naprawdę fajnie z takiej skrzynki za trzydzieści dwa zikacze. E, tutaj za dyszkę skrzyneczka też spoko. E, A U G na przykład wyleciał. No i teraz przechodzimy do tych już mocniejszych skrzynek, więc no tutaj skrzyneczka za osiem dyszek, sto sześćdziesiąt, stóweczka. Naprawdę ładnie. Tutaj kałaszek za czterdzieści pięć. Myślałem, że więcej, szczerze, ten e, kałaszek jest warty. No my polujemy na to, żeby ten Royal tutaj wyskoczył, żeby było takie coś Royal napisane.
Wtedy jest jakby losowanie na te najlepsze skiny z tych skrzynek, więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie tutaj wyglądało. Okej, okej, spoko. Jest pierwsza kostka dla nas, więc jak najbardziej miło, jak najbardziej mi bardzo miło. Mm, dalej mamy digielka też spoko. No i teraz jeszcze jakby coś ładnego nam wydropiła moim rywalom, nic, będzie pięknie. Jest w porządku, jest w porządku, zgarniamy sobie, to jest najważniejsze. E, sprzedajemy sobie te skinki, no i możemy sobie zrobić kolejnego bateleczka, więc wchodzimy, no i lecimy sobie z kolejnym bateleczkiem. Jest też tryb Joker. Tryb Joker to jest coś takiego, że macie wyrównane szanse na każdego skina, dlatego te skrzynki są nie tyle warte. Dobra, Toxic Lore trzy razy, Ko-, Contaminants, ym, trzy razy, trzech graczy klasycznie, jeszcze raz klasycznie, spróbujemy klasycznie znowu tą skrzyneczkę eventową sobie otworzyć, no i zobaczymy, czy batelek przyniesie nam znowu coś fajnego. Na to byśmy sobie chcieli oczywiście tutaj pozwolić, żeby tak było. No i dobra, zaczynamy digielkami, mm, emeczkami. E, ajajaj, dwie kostki dla moich rywali niestety, dwie kostki dla moich rywali, no i tu już będzie ciężko, jak nam teraz nie dropnie kostka, ajajaj, no niestety nie dropi. Tutaj by się przydał trybek underdog, to by było fajnie, no a tak to zobaczymy, zobaczymy, może jeszcze e, zaskoczy nas skrzynka ta za osiem dyszek i jakąś mocną kostkę nam dropnie, takiego lora jakby dało Butterfly, byłoby pięknie. No niestety tak się nie dzieje, zobaczmy, no niestety ten batelek leci nie w pamięć, nie pamięć, nie w pamięć, nie pamięć, no ale spokojnie, bo jeszcze jednego takiego battla chcę sobie zagrać, bo szczerze ta skrzynka naprawdę myślę, że ma potencjał na dropnięcie jakiegoś niesamowitego skina, więc trzech graczy jeszcze raz na klasyku, bez żadnego kombinowania trybami, tylko na klasycznym oczywiście trybku. No i próbujemy, no i próbujemy i zaczynamy bardzo ładnie, zaczynamy bardzo ładnie, ponieważ jest koska, co prawda nie ta z tych lepszych, ale jest naprawdę fajnie, a i rękawiczki tutaj lecą teraz dla Wotojsamu, więc trzeba uważać, trzeba uważać. Dwie skrzynki jeszcze przed nami, oj, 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 bo Nitro nas wyprzedził w ostatniej skrzynce, oj, ale może teraz? No niestety nie, no niestety nie. No mamy pecha, mamy pecha widzowie, cóż, mamy pecha, w takim razie Toxic Lore jeszcze raz pięć razy i to co z tego dropnie ja po prostu sobie zostawiam, bo też chcę po prostu coś mieć, więc zobaczmy co tam tutaj dropnie. No jednak jeszcze raz spróbujemy tą skrzynkę, bo żadnego ciekawego skina tutaj nie mieliśmy, więc te cztery skinki, które nam tutaj dropną, są dla nas, dajcie coś, niestety, bez... Bez jakiegoś wow, bez jakiegoś wow, no ale jak widzicie są też takie odcinki, w których nie daje. Czasami się wygrywa niesamowite skiny, czasami się przegrywa, więc tak to, tak to właśnie jest. E, dlatego jak wygrywacie, to lepiej sobie wypłacić. My tutaj sobie skorzystamy jeszcze z tego, że mamy trochę diamentów i zaryzykujemy sobie z tą skrzynkę, czy nie? Nie, to mnie, to mnie, bo za małe procenty tutaj szans mamy na zgarnięcie sobie. No tu do Toxic Lorka nam brakuje mało. E, sześćset trzydzieści siedem tych tysięcy diamentów jest. Dobra widzowie, sprzedajmy sobie to wszystko i spróbujemy. Spróbujemy jakoś na-, zarobić te diamenty jeszcze. Więc dawajcie, niech z tego lorka nam coś mocarnego dropnie. Leć, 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 leć! Ja pierdzielę, zatrzymało się. Ja już byłem pewny, że to jest to. Ja już byłem pewny, że to jest, widzowie, to, ale teraz no musi być to. No musi być koska. Jest koska, jak najbardziej, bardzo ładnie. No i no, otwieramy sobie dalej tą skrzyneczkę. Otwieramy sobie dalej tą skrzyneczkę i próbujemy coś ładnego. Dawaj Dragon Lora obok, ja pierdzielę. Dragon Lorka była obok, widzowie, ale by były jajca, jakby coś takiego nam dropnęło. Stój, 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 stój! Nie stanęło.
No jeszcze jedna, no jeszcze dwie nas będzie stać. No proszę, stań! Nie chcę stanąć na tej kostce niesamowitej. Jakże szkoda, jakże szkoda. Dawaj, proszę. No daj coś, daj coś. Dobrze, no jest ładnie, jest ładnie, jest kostka, wreszcie kostka. I dwie skrzyneczki jeszcze tutaj sobie te Toxic Lorek otworzymy, no i liczymy na to, że jakaś kostka wyleci i będzie naprawdę przyjemnie. No i patrzcie to! No i takie, słuchajcie, właśnie trawy powinny nam tutaj wylatywać. Ja sobie zostawiam tą kostkę i rękawiczki, bo po co mamy sobie je dalej tutaj z nich skorzystać, skoro możemy sobie je wziąć. No to jeszcze, no dobra, M P dziewięć, ja lubię M P dziewięć, więc jeszcze taka M P dziewięć. No i stać nas na skrzynkę, słuchajcie, lorek za otworzenie za te diamenty, tak? Za te diamenciki, więc za diamenty może, mogę sobie jeszcze za friko taką skrzynkę otworzyć i przygarnąć sobie skinka, więc naprawdę spoko. No co prawda kałaszek Nightwish, ale zawsze jest to coś. E, I w sumie to tego mm, widzowie Nightwisha może w następnym odcinku sobie jeszcze rozdamy dla was, zobaczymy. To by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku, łapka w górę, subek, komentarz, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczyska, siemanderko, yo!